Po 1980 roku dożynki stały się bardzo ważnym świętem rolników o charakterze religijnym. Święto to jest dziękczynieniem składanym Bogu za zebrane plony i szczęśliwie zakończone żniwa. Po dziś dzień dożynki to barwne pochody dożynkowe z wieńcami, które są następnie składane w kościołach, przy ołtarzu u boku innych płodów ziemi. Dożynki mają ogromny związek z tradycją, która wywodzi się już z pierwszych wieków Kościoła rzymskokatolickiego. Ogromną wartość tej uroczystości o charakterze religijnym podkreślał już papież Leon Wielki. Jest to największe święto rolników w całym roku, będące ukoronowaniem ich całorocznej pracy oraz trudu. Co roku mieszkańcy Stróżówki przygotowują tradycyjny wieniec dożynkowy. W tym roku jeden z wieńców został przyniesiony przez dzieci, zaś drugi przez dorosłych.
Dziękujemy dzisiaj Bogu za dary ziemi. Te kwiaty, zioła, które dzisiaj nasze panie ze Stróżówki tak pięknie przygotowały, one mają też symbolizować nie tylko dojrzałość Maryi jako tej, która swoje człowieczeństwo najpiękniej przeżyła, ale one mają być również wezwaniem dla nas, byśmy tak jak te kwiaty, zioła potrafią dojrzewać, wydawać plon, by takie były również nasze serca, by z roku na rok były coraz bardziej dojrzałe, święte i piękne. Niech Maryja w niebo wzięta uczy nas drogi do nieba. Bądźmy uczniami pilnymi. Podpowiada nam, że wiara musi być posłuszna, że w centrum wiary musi być Chrystus, że tym Chrystusem musimy się dzielić i wtedy na pewno spotkamy się z Chrystusem i z Maryją w niebie. Przywita nas jako swoich przyjaciół ukochanych, tych, którzy wiedzą, po co i dla kogo żyją. Amen.
Po mszy świętej proboszcz parafii ksiądz Stanisław Ruszel poświęcił przyniesione do kościoła wieńce oraz wiązanki ziół i kwiatów.